Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj debiuty szachowe, także będą śmieszne nazwy, będą ciekawe nazwy, będą nazwy nie wiadomo skąd się wzięły. Znamy wiele debiutów, przede wszystkim tych podstawowych, czyli partia włoska, hiszpańska, sycylijska, Caro-Kann, francuska. No ale tak powiem szczerze, że po tylu latach nauki nie wiedziałem, że jest wiele, wiele takich innych śmiesznych, ciekawych nazw. Także w dzisiejszym nagraniu właśnie przedstawię 35 takich ciekawych nazw, które udało mi się znaleźć na serwisie chess.com oraz szperając tutaj w zasobach internetu. Także jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wygląda debiut Orangutana, czy Gambit Coca-Coli, czy też Atak Wieśniaka, czy też inne szachowe nazwy związane z zwierzętami, na przykład z jeżozwierz, struktura węża, ślimaka oraz wiele, wiele innych, to zostanie oczywiście do samego końca. Także oczywiście traktujemy dzisiejszy odcinek z takim przymrużeniem oka. Nie jest to oczywiście żadna rekomendacja, żeby grać te debiuty, a jest to jedynie przedstawienie takiej w formie takiej ciekawostki. No dobrze, no to zaczynajmy. Pierwsza nazwa i już mamy pierwsze zaskoczenie. Obrona sycylijska. Słyszeliście w obronie sycylijskiej o wariancie toaletowym? Okazuje się, że jest Toilet Variation. No ten wariant toaletowy bardziej nam się kojarzy z jakimiś oszustwami szachowymi, typu ze skandalem między meczem Kramnik-Topałow. Możesz to zobaczyć na moim kanale, lub też z bardziej znanym polskim motywem, którym też często pojawiła się toaleta. Zobacz sobie to też na moim kanale. Jak leci wariant toaletowy? Zobaczcie. E4, C5, F4, czyli bardziej w stylu z wariantu zamkniętego. Tutaj silna kontra ze strony czarnych, czyli posunięcie D5 i wariant toaletowy to posunięcie skoczek C3. Zobaczmy kolejny debiut. Drugi debiut jest niesamowicie szalony, także zdecydowanie tutaj młodsi zawodnicy zamykają oczy. Wariant uderzenie młota Hammerschlag to jest od strony białego koloru i wygląda on strasznie dziwacznie. F3, E5, król F2, D5, król E3. No zdecydowanie nie polecamy tego grać. I jeszcze mamy tutaj też drugą nazwę od strony czarnego koloru, jest to wariant smażonego lisa, Fried Fox, tutaj mi poucinało tę nazwę. Także tutaj tym razem jest to szaleństwo, ale dla koloru czarnego, czyli po E4 można zagrać F6 i po D4 dostaniemy smażonego lisa, także król F7. Wiem, że jeden z polskich zawodników, nie pamiętam nazwiska, ale w finale Mistrzostw Polski juniorów zagrał właśnie ten wariant i był no, taki ogromny szum w mediach, jak tak można było w ogóle zagrać. Okazuje się, że takie coś ma nawet swoją nazwę. Kolejny debiut i propozycja dla Kawoszy, Gambit Wołżański, atak Nescafe Frappe.
To taki ostra kontynuacja, powstaje ona właśnie w Wołdze. D4, skoczek F6, C4, C5, po D5, B5 właśnie ta wołga powstaje, C bije B5, A6 i tutaj taka kontynuacja, skoczek C3, A bije B5, E4, białe mocne w centrum, czarne mocne na hetmańskim i po B4 koń się tutaj wciska i po posunięciu D6 mamy właśnie ten wariant dla kawoszy Nescafe Frappe. Bardzo takie mroczna nazwa, otwarcie groba, tutaj tylko jedno posunięcie, posunięcie G4, grob, to nie żaden święto zmarłych, tutaj nic w tym kierunku, to jest po prostu zawodnik, który się nazywał Grob. Kolejna nazwa i obrona Caro-Kann, nie miałem pojęcia, że coś takiego w ogóle powstaje. Po E4, C6 mamy atak wieśniaka, czyli po posunięciu goniec C4, Hillbilly atak, jak chcecie, to przetestujcie. Tutaj można dalej kontynuować to poprzez D5 w ten sposób i na przykład można próbować jakoś matować na polu F7. Obrona hipopotama według Chess.coma powstaje po posunięciu E4, skoczek H6. Ja bardziej ją znam i to też było grane na bardzo wysokim poziomie, że hipopotam to oczywiście takie zwierzę gdzieś tam unoszące się ledwo, ledwo nad poziomem lustra wody i dlatego hipopotam kojarzę z tym, że ustawia się wszystko praktycznie na szóstej linii i właśnie bardziej hipopotama kojarzę z tego układu E4, G6, po D4 białe mocne centrum, czarne fianczetują. Tutaj widzimy, że no generalnie we fianchetto skoczek na F6, a tutaj skoczek idzie sobie płasko. Białe ustawiają mocne centrum, a czarne bardzo płasko. Tutaj H6. Tego pionka, żeby nie stracić, gra się posunięcie król H7 i po wieży z F na E1, fianchetto z drugiej strony, wieża A na D1, goniec B7 i po A4, A6. Tutaj grają w zasadzie czarne na zasadzie takiej mijanki, czyli jak białe zagrają A5, to czarne zagrają w ten sposób. Jak białe zagrają tak, to czarne grają w ten sposób, tak? Jak białe zagrają tak, to czarne grają w ten sposób. Także taki wkurzający dosyć system, Hippopotamus Defense. Obrona indyjska, wiekowy gibon, Aged Gibbon Attack. Powstaje on w ten sposób: D4, D6, C4, skoczek F6. Nigdy w życiu nie widziałem w partii turniejowej takiego ruchu G4. Może warto to przetestować. Obrona Benoni i obrona Sempa, Vulture Defense. Z tym się spotkałem, ponieważ jeden z zawodników tutaj z okręgu gra właśnie tą obronę. Po D4 skoczek F6, C4, C5 i po D5 grał mi posunięcie skoczek E4. No taki zaskakujący ruch, tak to bym określił. Ja tutaj z tego co pamiętam, o to odpowiadałem jakimś skoczkiem na D2 i on chyba nawet po skoczku D2 odchodził w ogóle jakiś skoczek D6, także no bardzo zbiło mnie to z trupu. Pamiętam, że sporo myślałem, aczkolwiek no białe dostają tutaj centrum no, potężne. Monkey Bum Variation to pojawiło się bardzo często na internecie, wielu, wielu zawodników podawało, że im się ten wariant podoba, no ale myślę, że bardziej z nazwy.
Powstaje on w ten sposób: po E4, G6, goniec C4, goniec G7 i hetman F3. Białe próbują zamatować prostym matem szewczykiem. Czarne się bronią i tutaj gambicik, czyli oddajemy pionka po D4. Być może tam tą małpą włóczęgą jest właśnie ten goniec, który tutaj będzie przeganiany, no i po prostu białe dostaną jakąś tam grę po białych polach. Także też kolejna ciekawa nazwa związana ze zwierzętami. Obrona sycylijska, wariant Kałasznikowa. Także tutaj Kałasznikow, pytanie, czy to chodzi o tą broń, czy też o jakiegoś Kałasznikowa zawodnika, tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. W każdym razie on powstaje w ten sposób, że w zwykłym Sycylu po skoczku C6 gramy D4 i na C bije D4, skoczek bije D4, jest szybkie E5. Tutaj z kolei niektórzy mylą to i na przykład w wariancie skoczek F6, czyli w tym wariancie zamiast szybkiego E5 Kałasznikow można grać skoczek F6, skoczek C3, E5. I tutaj raczej mamy nazwę, która jest drugą nazwą, którą też często jest naprzemiennie stosowana, jest to wariant Sveshnikova, zwanego również pelikanem. Taka ciekawostka. Partia wiedeńska, wariant Frankenstein-Draculi powstaje z kolei po takich ruchach E4, E5, skoczek C3, skoczek F6 i na pogońcu na C4. Tutaj jest posunięcie skoczek bije na E4. To też było pokazywane między innymi w nagraniu dotyczącym gambitów otwartych. Zobacz sobie to nagranie. Otwarcie żółwia, Tortoise Opening, powstaje po ruchu E4, E5, goniec D3. No także myślę, że tutaj to zwierzę będzie stosowne do tego <laughs> otwarcia, ponieważ no jest to takie powolne, blokujące, no i mało logiczne posunięcie goniec D3. Atak Napoleona, także tutaj słynny francuski dowódca rozpoczynał E4, E5, Napoleon też grał w szachy i hetman F3. No my wiemy, że hetmanem nie warto zbyt szybko wychodzić, zdecydowanie lepiej wyprowadzać lekkie figury, także atak Napoleona raczej zastąp posunięciem tradycyjnym skoczek F3. Gambit Słonia to jest akurat dosyć grywalny gambit po E4, E5, skoczek F3, D5, Elephant Gambit możesz wypróbować. Partia czterech skoczków i tutaj mamy E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, skoczek C3, skoczek F6 i to się nazywa Gambit Halloween, także tutaj trzeba uderzyć na E5 i dalej tylko fantazja możecie dalej ponieść. Po skoczek bije E5, oczywiście rozpościeramy tutaj mocny, mocny szpaler pionkowy, który będzie zmiatał te skoczki z drogi. Partia włoska, atak smażonej wątroby, to jest jedna z ulubionych waszych nazw. E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec C4, włoska. I na skoczka F6, skoczek G5, po D5, E bije D5. Tutaj główną linią jest oczywiście skoczek A5, tak trzeba grać. Jeżeli zbijesz na D5, no to musisz się liczyć z tym, że przeciwnik może cię właśnie usmażyć jak tą smażoną wątrobę poprzez skoczek F7. Ta pozycja jest bardzo, bardzo nieprzyjemna dla czarnego koloru. Tutaj myślę, że białe biorą jakieś 70% punktów. Debiut Orangutana. Tutaj wiąże się akurat to z posunięciem B4. Ten debiut ma wiele nazw. Mówi się też o otwarciu polskim. Tutaj Ksawery Tartakower pracował nad tym debiutem i też jest taka anegdotka, że gdzieś tam w Nowym Jorku pojawił się w zoo i zobaczył, jak tam orangutany się gibają, można powiedzieć. No i tak wymyślił sobie, że to też może być jakaś fajna forma rozpoczęcia partii szachowej, takie niekonwencjonalne ruchy rękoma, tutaj ruch lewą ręką to posunięcie B4, a na przykład jak czarne odpowiedzą E5, no to taki ruch prawą ręką. Także nazywane jest również też otwarciem Sokolskiego. Obrona Benoni, Flick Knife Variation, wariant noża sprężynowego. Pierwszy raz słyszę o takiej nazwie. W każdym razie powstaje to po D4, skoczek F6, C4, C5, D5. Tutaj nie idą czarne w Wołgę, też można by było zagrać jakiś tam inny z wcześniej przedstawionych wariantów. Tutaj Benoni E6, skoczek C3, po E bije D5, C bije D5, D6 i po E4, G6. Właśnie ten nóż sprężynowy, bardzo ostry wariant powstaje po posunięciu F4. Oczywiście białe budują mocne centrum, no i też jednym z planów będzie dojście do ruchu E5. Gambit Coca-Coli. Tutaj ciekawostka, nawet ten znany na całym świecie napój ma swoją nazwę. Powstaje po posunięciach G4. No, kto tak z nas rozpoczyna? Myślę, że mało kto. Kto rozpoczyna z kolei na G4 ruchem G5? Myślę, że mało kto. No i F4, totalny odjazd, także jak chcesz, to spróbuj, zobaczysz, czy ten napój ci smakuje. Otwarcie kraba to jest równie szalone, jak to przedstawione przed chwilą, a myślę, że tutaj można dodać, że jeszcze bardzo zaskakujące. Białe rozpoczynają posunięciem A4, czarne powiedzmy jakiś ruch środkowy typu pionka centralnego E5 i otwarcie kraba charakteryzuje się tym, że rozpoczynamy od dwóch takich pionków bandowych. To bardzo często widzimy w partiach, w szczególności początkujących szachistów. Od razu mogę powiedzieć, że takie ustawienie jest słabe. Raczej staraj się grać pionkami środkowymi, tak? Także zamiast posunięcia H4 zagraj sobie jakieś E4 albo D4. No te ruchy nie są dobre, bo i tak na początku wieżami nie chcemy wychodzić. Wariant kaczki powstaje, Canard Variation powstaje po D4, skoczek F6, F4. Tutaj myślę, że możemy, jeżeli się uda, to przejść do takiej obrony królewsko-indyjskiej, na przykład jakieś C4, skoczek C3, E4, wariant czterech pionów. Może to też przejść do kamiennej ściany białym kolorem, czyli jakieś E3, C3. W każdym razie to posunięcie no, stwarza jednak spore dziury na polu E4, także no, nie jest to polecany wariant. Z kaczką związana jest <laughs> również ta formacja, otwarcie Birda Formacja, tutaj literówka, nie, formacja podwójnej kaczki, double duck formation, na D4, D5, F4, F5. Można oczywiście to też rozpoczynać od posunięcia F4, F5 i na D4, D5 przechodzimy tak naprawdę do tego samego. Także tutaj widzicie podwójną partia szkocka, wariant Pottera. Niektórzy nazywają to również wariant Harry'ego Pottera, ale tutaj chodzi o Pottera, takiego bodajże brytyjskiego mistrza. I ten wariant wygląda tak: E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, D4, E bije D4, skoczek bije D4 i na gońca C5 najczęściej stosowanym ruchem jest goniec E3, a w tym wariancie Pottera odchodzimy skoczkiem na B3. Było takie nagranie na kanale, Rajd Pijanego Króla, właśnie w tym wariancie, bardzo szalona partia, zobacz sobie koniecznie. Gambit Homara, Lobster Gambit, powstaje z kolei po posunięciach E4, E5, skoczek F3, F5, to taka coś na wzór jakiegoś gambitu Janisza czy gambitu Łotewskiego. No i tutaj totalny odjazd, ktoś kto wymyślił, zagrał sobie posunięcie G4. Nie mam pojęcia, dlaczego to tak się nazywa. Gambit meduzy, także kolejne zwierzątko wodne. Po D4, skoczek F6, C4, G5. No tutaj też totalny odjazd, oddanie pionka za friko. Oczywiście tradycyjnym ruchem w tej pozycji jest posunięcie G6, potem może powstać obrona królewsko-indyjska albo na przykład Grünfeld. To też ciekawe, nie wiem, czy dobrze to przetłumaczyłem, atak sodu, czy to tak się nazywa, w każdym razie to jest sodium attack, to też ciekawe, skoczek A3. Skąd taka nazwa? W nomenklaturze angielskiej skoczek nazywany jest literką N od knight. Pierwsza literka K jest z kolei zarezerwowana dla króla, dlatego skoczek tutaj musi się zadowolić drugą literką, także literką N. King to oczywiście król. No i teraz NA3, także NA to symbol sodu, także już macie rozwikłaną zagadkę. NA, czyli skoczek idzie na pole A3, no i też w tym momencie powstaje atak sodowy, atak sodu, nie wiem, jak to dokładniej, precyzyjnie określić. To jest bardzo grywalny system. Obrona sycylijska, wariant smoczy, wypowiadamy jednym tchem, nie kojarzy nam się to ze smokiem, a niektórzy pytają mnie, dlaczego właśnie nazywa się to wariantem smoczym. Otóż po 4 C5, skoczek F3, D6, D4, bicie, bicie, skoczek F6, skoczek C3, G6 i po goniec E3, goniec G7, goniec C4, roszada. Smok powstaje z uwagi na ten układ. To się ktoś wymyślił, że to wygląda po prostu jak smok. Tutaj jak tego pionka jeszcze byśmy dorysowali, to jest taki, można powiedzieć, głowa i tułów. No i tutaj taki ogon smoka, także dlatego właśnie nazywane jest to wariantem smoczym. No to jeżeli obrona sycylijska, wariant smoczy, no to też trzeba powiedzieć o przyspieszonym smoku, czy Hyper Accelerated Dragon Variation. To powstaje z kolei po natychmiastowym posunięciu G6, także tak to wygląda. I tutaj niektórzy też określają jako, że to jest też wariant pterodaktyla. Także kolejne zwierzątko w naszym tutaj zbiorze. Goniec G7 i mamy właśnie przyspieszonego smoka. Ta nazwa też mnie bardzo zaskoczyła. Obrona francuska, wariant burzowego królika. Jak wpiszesz sobie Thunder Bunny, to wyskakuje taki komiks z takim burzowym królikiem. Nie mam pojęcia, co to jest. W każdym razie no, zestawienie tych słów z pewnością imponujące. E4, E6, D4, D5, skoczek D2, jeden z głównych wariantów Francuza i na skoczka C6. Raczej tak się we Francuzie nie gra. Raczej we Francuzie we wszystkich wariantach takich normalnych gram dochodzimy do posunięcia C5 w takich klasycznych. Po skoczku C6 broniony jest pionek i można zagrać teraz posunięcie DE, skoczek i właśnie ten Thunder Bunny, ten burzowy królik powstaje po posunięciu E5. Obrona Pirka, wariant szczęki lwa. <laughs> Pir's Defense, Lion Jaw Jaw Variation. D4, D6, normalny wariant, skoczek F6, F3. Myślę, że takie schematy spokojnie można grać w swoich partiach. Obrona sycylijska, wariant mangusty. Powstaje z kolei po ruchach E4, C5, skoczek F3, hetman A5. Ma to na celu oczywiście uniemożliwienie posunięcia D4 przynajmniej na jeden ruch, bo przecież białe mogą zagrać posunięcie, skoczek C3 i tak do tego D4 prędzej czy później dojdą. Gambit Englunda pojawił się w moich zestawieniach dotyczących gambitów, ale ataku komara nie omawiałem. Mosquito atak powstaje po posunięciach D4, E5 i po D bije E5, hetman H4. No takie, ten komarem z pewnością tu jest hetman, on tak sobie będzie latał, na przykład na posunięcie skoczek F3, no to nie wiem, pewnie gdzieś tam pójdzie sobie na drugą stronę, zagra jakiegoś hetmana na B4. To oczywiście bardzo fajny debiut, ale dla białych, żeby polatać za tym hetmanem i może na końcu go zdobyć. Partia angielska, wariant jeżo-zwierza, Porcupine Variation, powstaje C4 partia angielska, F5 taka można powiedzieć troszkę holenderska. Nie wiadomo, czy to bardziej angielska, czy to holenderska. Po E4 mamy gambit, przyjęcie, skoczek C3 z napadem na pionka, skoczek F6 i właśnie ten jeżozwierz, czyli takie kucie, próba w jakiś sposób wpłynięcia na skoczka. Komuś skojarzyło się z jeżozwierzem, z pewnością białe będą chciały dochodzić do posunięcia G5. Struktura jeża nie jest, jakby to powiedzieć, taką nazwą konkretnego debiutu, a raczej konkretnego ustawienia. Bardzo podobne to jest zresztą trochę do hipopotama. P4, C5, skoczek F3, E6. Czarne będą ustawiać tego jeża na szóstej linii. Zaraz zobaczycie, że tutaj się na szóstej linii zaroi od pionków. Także po zbiciu powstaje, można powiedzieć, wariant Paulsena, skoczek C3, kolejny pionek na szóstą linię, goniec E2, skoczek F6, czarny do krótkiej. Na A4 białe nie pozwalają dojść do B5, ale z kolei czarne mogą sobie zagrać chociażby posunięcie B6. No i tu widzimy tego jeża, który kuje bardzo, bardzo Intensywnie na tej szóstej linii, dlatego też ktoś wpadł na nazwę, że można to nazwać właśnie strukturą jeża. I po F3 goniec B7. Struktura jeża to jest podstawowa struktura w obronie sycylijskiej. I na koniec obrona Benoni, wariant ślimaka, Snail Variation, czyli coś bardzo powolnego, po D4, C5, po D5, skoczek A6. Myślę, że to można grać, jakoś tam ten skoczek się odbije na C7 i przejdzie do klasycznych systemów. Także tak wyglądało zestawienie tych ciekawych, śmiesznych nazw, 35 debiutów szachowych. Jeżeli jeszcze znasz jakieś inne ustawienia, jeszcze inne debiuty, jeszcze inne nazwy, to wpisz w komentarzu i też oczywiście napisz, które ustawienie najbardziej Ci się podobało, które Cię najbardziej zaintrygowało, a być może nawet takie ustawienie zaczniesz sobie grać. Oczywiście nie polecam testowania tego w partiach klasycznych, z pewnością większość tych debiutów jest mało grywalnych, ale z pewnością wyłapiesz jakieś perełki, które mogą zaskoczyć Twojego przeciwnika, chociażby w jakiejś partii bulletowej czy blitzowej. Także zostaw komentarz, udostępnij nagranie. Życzę Ci oczywiście powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymaj się, cześć.